Witajcie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj mamy dla Was wyjątkową ofertę katalogową sklepu Lidl, która obowiązuje już od poniedziałku. Lidl przygotował dla Was szeroki wybór produktów, które sprawią, że Wasze życie stanie się jeszcze bardziej komfortowe i stylowe. Zobaczcie, co czeka na Was w sklepach Lidl. Ale to nie wszystko. W Lidlu znajdziecie także szeroki wybór innych produktów, które ułatwią Wam codzienne życie. Sprawdźcie pełną ofertę katalogową i przekonajcie się sami, co Lidl przygotował dla Was. Zapraszam do odwiedzenia sklepu Lidl i skorzystania z tych wyjątkowych okazji. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału Gazetki Sklepowe, zostawić komentarze i podzielić się swoimi ulubionymi produktami z oferty Lidl. Życzymy Wam udanych zakupów i wiele radości z użytkowania tych produktów i miłego dnia.
Mm. Jesień maluje świat w złoty ton. Każdy dzień niesie nowy dom. Wśród barw natury odnajduję sens. Styl i wygoda to właśnie jest ten sen.
Kroki prowadzą przez jesienny czas, miękkie tkaniny otulają nas. Moda układa się w kolory dnia, z prostych wyborów rodzi się trwały plan.
W blasku świateł ukryty jest rytm. Jesień inspiruje, by piękniej żyć.
Jesienne chwile zmieniają mnie. Styl w Noszę, on prowadzi mnie.
Moda jak taniec, lekka jak wiatr, w zwyczajnych dniach odnajduje swój świat.
Barwy liści tańczą wokół nas.
Każdy detal zatrzymuje czas. Jesień otwiera swój ciepły świat. Moda rozkwita i znowu trwa. W blasku świateł ukryty jest rytm. Jesień inspiruje, by piękniej żyć.
Jesienne chwile zmieniają mnie. Styl w sercu noszę, on prowadzi mnie.
Moda jak taniec, lekka jak wiatr, w zwyczajnych dniach odnajduje swój świat.
Niech każdy dzień otuli nas barwą snów.
Jesień przypomina,
że piękno jest tu. Jesienne chwile zmieniają mnie.
Zmieniają mnie.
Styl w sercu noszę, on prowadzi mnie.
On prowadzi mnie. Moda jak taniec, lekka jak wiatr, w zwyczajnych dniach odnajduje swój świat.
Jesień zostaje w sercu i w nas. Styl codzienności
trwa cały czas.